Witajcie! Szczęść Boże! Znajdujemy się w Wielowsi, w miejscu, w którym 21 lat temu miało miejsce lądowanie papieża Jana Pawła II.
Następnie papież Polak udał się do Sandomierza, gdzie na Błoniach odprawił mszę świętą, w której uczestniczyło ponad 500 tysięcy osób.
W swojej homilii nawiązał do trzech postaci, które są związane z Sandomierzem. Do Izabeli Teresy Morsztynówny, księdza Władysława Miegonia oraz księdza Antoniego Rewery. Zapraszamy Was do tego, abyście pielgrzymowali śladami właśnie tych postaci.
Lądowisko w Wielowsi, kościół świętego Józefa w Sandomierzu oraz kościół w Samborcu, a także Błonia Sandomierskie są to miejsca, do których możecie wybierać się pieszo, rowerem, a także samochodem.
Jedną z pamiątek pobytu Jana Pawła II w Sandomierzu jest sala papieska, o której więcej powie ksiądz biskup Krzysztof Nitkiewicz.
Jedną z pamiątek po wizycie świętego Jana Pawła II w Sandomierzu jest ta aula, która nosi jego imię. Widzimy portret papieża, zdjęcia ze mszy świętej odprawionej przez niego na Błoniach Sandomierskich i właśnie tutaj odbywają się najważniejsze spotkania różnych gremiów diecezjalnych. W ten sposób święty Jan Paweł II, wierzymy w to mocno, czuwa nad naszą diecezją.
Znajdujemy się na Błoniach Sandomierskich. Właśnie tutaj zebrało się ponad 500 tysięcy ludzi, aby razem z Janem Pawłem II wspólnie modlić się i wsłuchiwać Słowo Boże. To właśnie podczas homilii w tym miejscu padły słowa Jana Pawła II, które wspominały postaci błogosławionego Antoniego Rewerę, błogosławionego Władysława Miegonia oraz Teresę Izabelę Morsztynównę.
Znajdujemy się przed kościołem parafialnym w Samborcu, który jest związany z postacią Władysława Miegonia. Władysław naukę rozpoczął w męskim progimnazjum w Sandomierzu. Następnie po uzyskaniu świadectwa dojrzałości wstąpił do seminarium duchownego w Sandomierzu. Warto zaznaczyć, że ksiądz Władysław Miegoń był pierwszym kapelanem marynarki Wojska Polskiego.
Zarówno błogosławiony ksiądz Antoni Rewera,
jak i ksiądz Władysław Miegoń
byli ochrzczeni właśnie w tym kościele w Samborcu.
Przy tej chrzcielnicy.
Z Samborca pochodzi również błogosławiony ksiądz Antoni Rewera, kapłan, który przez wiele lat wykonywał posługę wychowawcy w Wyższym Seminarium Duchownym w Sandomierzu, a następnie był proboszczem w kościele świętego Józefa. Zasłużył się on m.in. swoją posługą w Stowarzyszeniu Chrześcijańskich Rzemieślników oraz Spółdzielni Pomoc Bratnia.
Ksiądz Miegoń był więźniem obozu w Dachau, gdzie został zamęczony, a następnie spalony.
Zawsze z ludźmi i zawsze dla ludzi. Taki właśnie był proboszcz parafii świętego Józefa w Sandomierzu, błogosławiony ksiądz Antoni Rewera.
Gdybyśmy przenieśli się 100 lat wstecz i zapytali przypadkowego przechodnia tutaj w mieście w Sandomierzu o postać księdza Antoniego Rewery, z pewnością dowiedzielibyśmy się o nim trzech najważniejszych tak naprawdę rzeczy. Że jest to człowiek zawsze służący pomocą, emanujący dobrocią i niezwykłą mądrością. 49 lat posługi księdza Antoniego można streścić do jednego, ale jak znaczącego słowa prawdomówność. Kiedy w 1942 roku w Sandomierzu Gestapo przeprowadziło szereg aresztowań, w zamku, w więzieniu znalazł się m.in. błogosławiony ksiądz Antoni. Zapytany o to, czy czytał prasę podziemną, odpowiedział, że owszem czytał. A zapytany, dlaczego tak naprawdę przyznał się, skoro grozi mu za to kara więzienia i obozu koncentracyjnego, odpowiedział, że nie wyobrażałby sobie skłamać. Byłem kilka razy na mszy świętej w kościele świętego Józefa w Sandomierzu, ale co robimy właśnie tutaj tak naprawdę pod kościołem?
Znajdujemy się w krypcie kościelnej, w której od 300 lat spoczywa ciało Heleny Izabeli Morsztynównej. Nie uległo ono rozkładowi, jak widzisz. I chciałabym Ci trochę o niej poopowiadać, dlatego że uważam, że jest to wzór cnót, którym może być wzorem dla dzisiejszej młodzieży.
Co tak naprawdę my, młodzi ludzie, w dzisiejszym świecie możemy nauczyć się od dziewczyny, która żyła ponad 300 lat temu?
Każdy w jej historii może znaleźć coś dla siebie, dlatego chciałabym Ci troszkę o niej opowiedzieć. Helena Izabela Morsztynówna była wychowywana w bardzo takiej pobożnej atmosferze w jej domu. Mama od najmłodszych lat uczyła ją modlitw, chadzała z nią do kościoła, co później poskutkowało tym, że udała się na nauki do Warszawy, do sióstr sakramentek. Zarówno atmosfera w domu rodzinnym, jak i właśnie u tych sióstr spowodowała jej wzrost w wierze, w to, że była taka gorliwa, to, że wszystko zawierzała Panu Bogu.
Nie jest świętą, ani też nie jest błogosławioną. To jak to się stało, że tak naprawdę do dzisiaj ludzie pamiętają o niej i przychodzą tutaj do krypty?
Historia, można powiedzieć, sięga 300 lat wcześniej, kiedy właśnie Izabela zmarła, bo od tamtej pory jej ciało nie uległo rozkładowi. Możemy sądzić, że jej postawa, jej głęboka wiara przyczyniła się do tego kultu, który jest teraz, ponieważ do tych krypt sandomierskich codziennie pielgrzymują ludzie z całej Polski.
Izabela Teresa Morsztynówna może być moim idolem?
Tak, jak najbardziej. Przez to, że zmarła w tak młodym wieku, właśnie może być jak zarówno twoim, jak i moim patronem, patronem młodzieży, ponieważ jej życie było pełne cnót, pełne wiary i ja sama w swoim życiu chciałabym być choć trochę taka jak ona.
Nie w piątek, ale w sobotę, 13 czerwca, lądowisko w Wielowsi, kościół w Samborcu oraz kościół świętego Józefa w Sandomierzu. Są to miejsca, do których zachęcamy Was, abyście pielgrzymowali właśnie tego dnia.